Minimalizowanie ryzyka, zarządzanie ryzykiem to główne hasła, gdy rozmawiamy o ubezpieczeniach gospodarstwa, o przyszłości gospodarstw, o tej poduszce finansowej, której te ubezpieczenia zawsze dają. Dlatego dzisiaj w kolejnym programie Rozmowy o pieniądzach rozmawiamy z panią Urszulą Pakułą-Glińską, regionalnym dyrektorem sprzedaży Agro Ubezpieczenia. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
Ja mam takie trzy tematy: agrokasko, ubezpieczenia gospodarstw rolnych, ubezpieczenia zwierząt. Może zaczynając od tych takich no, naszych perełek w gospodarstwach, naszych maszyn, no, które są obciążone bardzo dużym kapitałem. Czy to się dzieje? Czy one są ubezpieczane, te maszyny, a może nie? Jak pani to dzisiaj ocenia?
Um, Uważam, że coraz częściej rolnicy korzystają właśnie z ubezpieczeń agrokasko. To wynika z wielu powodów. Przede wszystkim, tak jak Pani słusznie zauważyła, ceny tych maszyn są coraz większe. One mieszczą się w przedziale od kilkuset złotych, tak powiedzmy kolokwialnie, nawet do kilku milionów. W związku z tym korzystają rolnicy bardzo często z różnych źródeł dofinansowań. Mam tutaj na myśli chociażby kredyty, czy leasingi, czy też inne dofinansowania. W związku z tym są zobligowani po części do tego, żeby te maszyny ubezpieczać właśnie w formule agrokasko. Mam tutaj na myśli od ryzyka kradzieży, czy też innych zdarzeń losowych.
A kiedy najczęściej w ogóle ubezpieczają? Są jakieś takie sezony, nie wiem, przed żniwami, przed e, ruszeniem prac polowych, przed tym sezonem takim gorącym?
To jest ciekawe pytanie.
Kiedy do tego podchodzić w ogóle?
Mhm. Wydawałoby się, że najczęściej rolnicy będą zwracać uwagę na tego, na tego rodzaju ubezpieczeń właśnie w sezonie przygotowawczym do, czy też podczas zbiorów.
Mhm.
Otóż my obserwujemy aktualnie na rynku, że rolnicy korzystają z ubezpieczeń przez cały rok. Zwracają uwagę na ten rodzaj ubezpieczenia po pierwsze przez cały rok, ale to tylko i wyłącznie wynika też z tej sytuacji, że podczas awarii maszyny oni nie mogą być zastopowani w swoich działaniach.
No właśnie, te okna pogodowe, to planowanie zabiegów jest coraz trudniejsze i ciężko się wstrzelić w tę pogodę.
Dokładnie tak.
I co wtedy właśnie, jak mamy ten przestój?
Mhm. Nasze ubezpieczenie oferuje rolnikom chociażby wynajęcie sprzętu zastępczego rolniczego, czy też holowanie, pomoc w rozwiązaniu takich zdarzeń jak uszkodzenie ogumienia, czy też szyby.
Mhm.
W związku z tym oprócz pełnego zakresu są również taka, w cudzysłowie mogłabym to nazwać, pomoc assistance. W związku z tym warto jest, żeby ten rolnik zapoznał się z naszą ofertą oczywiście.
Mhm. To nie jest tak, że, że musi być, no nie wiem, szkoda całkowita, jakieś takie totalne zdarzenie, tylko też takie drobne historie, tak?
Absolutnie nie. Dokładnie tak.
Tutaj jest wsparcie z Państwa strony. Kolejna sprawa to ubezpieczenia gospodarstw rolnych.
E, jak to właściwie dzisiaj wygląda, jakie są koszty tego ubezpieczenia? A może Pani może przedstawić, gdy mam no, budynki, gospodarstwo, milion złotych, ile mnie to będzie kosztowało?
Każdy rolnik posiadający gospodarstwo powyżej hektara zgodnie z ustawą zobligowany jest do ubezpieczenia w zakresie odpowiedzialności cywilnej rolników oraz obowiązkowego ubezpieczenia budynków rolnych.
Mhm.
Więc każdy rolnik musi posiadać takie ubezpieczenie. To, co ja obserwuję na rynku przez ostatnie lata, to to, że rolnicy coraz częściej korzystają z wiedzy pośredników ubezpieczeniowych, zadają pytania. To już nie są takie polisy, które są w zakresie tylko i wyłącznie podstawowym, to, co, to z czego wynika tak naprawdę ustawa, tak? Czyli z tego obowiązku. Coraz częściej rolnicy zaczynają doszacowywać swój majątek, ponieważ, jak pani słusznie zauważyła, to już nie jest dziesiątki tysięcy, to już są setki, nawet, nawet
Mhm. I dorobek pokoleń, prawda? To nie jest takie proste coś stracić, a później to odbudować w dzisiejszych czasach.
zdecydowanie, zdecydowanie tak.
Mhm.
Zdecydowanie tak. Dlatego też, gdybyśmy tak sobie oszacowali takie gospodarstwo rolne składające się z kilku budynków, powiedzmy oscylujące około miliona złotych, to jest rząd wielkości od kilkuset złotych wzwyż.
To jakieś przykładowe, tak. Tak. Mhm.
Na co warto zwrócić uwagę podczas tworzenia takiej polisy ubezpieczeniowej?
No właśnie, gdzieś nam się muszą te lampki bezpieczeństwa, ten, te, te hamulce bezpieczeństwa, e, weryfikacja zaświecić, na co, na co uważać, na co, co, na czym powinno nam zależeć przede wszystkim, tak, żeby się czuć bezpiecznie, żeby to było optymalne.
To, na co rolnik powinien zwracać uwa- zwrócić uwagę w momencie zawierania polisy ubezpieczeniowej, to przede wszystkim y, zapytać o to, jaka jest suma ubezpieczenia, zwrócić uwagę na wartość budynków.
Mhm. Mhm.
W dzisiejszych czasach bardzo często rolnicy modernizują swoje gospodarstwa, zakładają różnego rodzaju odnawialne źródła energii, fotowoltaiki, pompy ciepła, tudzież inne maszyny, czy też urządzenia.
Mhm.
W związku z tym ich majątek automatycznie rośnie. Ten rolnik, który dwa lata temu ubezpieczał swoje gospodarstwo, może totalnie to być zupełnie inna wartość na, na, na chwilę obecną.
Czyli co, dosz-, doszacowujemy? Jak to w praktyce właśnie wygląda takie doszacowanie? To trzeba się do Państwa zgłosić, czy...
Polega to na tym, że każdy pośrednik, który ma podpisaną umowę między innymi z agroubezpieczeniami, warto byłoby, żeby, po, żeby przede wszystkim porozmawiał z tym pośrednikiem.
Mhm.
Ten pośrednik zbada jego potrzeby, bo to jest kluczowe.
Mhm.
Przede wszystkim istotą jest, żeby wycenił wartość poszczególnych budynków, bo jedne budynki będą po remontach, inne nie będą po remontach.
Mhm.
Być może coś w międzyczasie się zmieniło. Przede wszystkim na dzisiaj zwracamy uwagę na zakres ochrony ubezpieczeniowej, na wycenę budynków. To są takie dwie kluczowe, dwie kluczowe rzeczy. Natomiast wspomniałam o zakresie. Zakres jest o tyle istotny, Bo możemy zrobić podstawę, ale możemy ubezpieczyć od wszystkich ryzyk, chociażby nieruchomości.
Mhm. Mhm. Czyli, czyli top of the top to co będzie?
Dokładnie tak.
Y, Jakie, jakie właśnie ryzyka nieruchomości, te, te właśnie najwyższe?
Mamy możliwość rozszerzenia chociażby o ubezpieczenie od stłuczeń paneli fotowoltaicznych, czy w ogóle od stłuczeń.
Mhm.
Mamy możliwość ubezpieczeń, rozszerzenia ubezpieczenia na przykład o O C agroturystyczne.
Mhm.
Coraz częściej rolnicy korzystają z tego typu formy, nie wiem, czy jak to nazwać, ale myślę, że takiego finansowania, czy też, czy też takiej działalności dokładnie takiej, takiego oko, takiej okołobocznej.
Finansowania, działalności. Mhm.
Co jeszcze ciekawego? Warto zwrócić uwagę, czy mają maszyny, czy mają zapasy, co tak naprawdę, czym to gospodarstwo się tak naprawdę zajmuje. Strasznie trudno jest jakby postawić dwóch rolników obok siebie i powiedzieć, że no są rolnikami, to zrobimy jeden do jednego.
No nie, to musi być szyte na miarę, prawda?
Absolutnie nie. Szyjemy na miarę, dokładnie tak.
Mhm.
Dlatego też, jak wspomniałam na samym początku, dla mnie istotne jest to i apeluję, żeby każdy rolnik, który będzie ubezpieczał swoje gospodarstwo rolne, zwracał szczególną uwagę na tą rozmowę z pośrednikiem.
Mhm.
To jest czas na to, żeby zadać wszystkie pytania, żeby odpowiedzieć na wszystkie wątpliwości, żeby, bo ja rozumiem, że cena ma, cena jest istotna, bo my możemy wszystko tak naprawdę zawrzeć w polisie ubezpieczeniowej, ale to jest czas, kiedy pośrednik negocjuje z rolnikiem i odwrotnie, to tak naprawdę na czym im zależy. Tak, żeby mogli mieć obustronne no, korzyści, tak to nazwę.
Korzyści, tak, tak.
Mhm.
Kolejny element to właśnie zwierzęta w gospodarstwie, hodowla, ryzyko utrzymywania tych zwierząt. No, jesteśmy po prostu bombardowani kolejnymi chorobami zakaźnymi.
Tak.
Raporty donoszą o kolejnych ogniskach, przypadkach. To są trudne sytuacje. Jak dzisiaj właściwie wygląda ubezpieczenie zwierząt hodowlanych?
Byłoby fantastycznie, gdyby rolnicy coraz częściej korzystali z ubezpieczeń zwierząt.
Mhm.
Ja odnoszę wrażenie takie, że nie jest to jeszcze na tyle popularny produkt.
Mhm.
Warto jest zapoznać się z ofertą, które, które proponują towarzystwa ubezpieczeniowe. Są oczywiście ubezpieczenia związane z, z dopłatą, tak, do, do sześćdziesięciu pięciu procent.
Mhm. Wydaje się, że to dużo, prawda?
Tak się wydaje i moim zdaniem jest to dużo.
Tak. Mhm.
Natomiast w przypadku chorób nawet mamy możliwość refundacji do siedemdziesięciu procent. To tak jak pani wspomniała, pani redaktor, o chorobach zakaźnych, więc takie produkty również posiadamy w swojej ofercie.
Mhm.
Mam nadzieję, że to się zmieni, ale myślę, że też świadomość rolników się zmienia z każdym miesiącem i rokiem, więc miejmy nadzieję, że tych zapytań o oferty będzie zdecydowanie więcej, I niejednokrotnie, jak ja obserwuję takiego rolnika, który przychodzi do pośrednika, bo uczestniczę również w takich rozmowach, są zaskoczeni, że nie są to nie wiadomo jak wysokie koszty, bo może się okazać, że to są naprawdę drobne rzeczy.
Mhm. Mhm. Czyli co, czyli co, brak wiedzy, brak dotarcia, niepewność, nie wiem, może za duży koszt, nie wiem.
Myślę, że jeszcze, myślę, że nie chodzi o koszt, myślę, że chodzi o brak wiedzy, że jest taka, że jest taka e, możliwość.
Mhm. Mhm.
Dlatego też e, mm, nie biegnijmy do pośrednika i mamy pięć minut, tylko poświęćmy temu pośrednikowi, nie wiem, dwadzieścia trzydzieści minut, troszkę więcej, bo myślę, że będzie miał zdecydowanie więcej do, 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 do przekazania i zaproponowania.
Mhm.
Dlatego też, tak jak wspomniałam, w dzisiejszych czasach kluczowa jest analiza potrzeb klienta, bo tak jak wspomniałyśmy, jesteśmy w stanie uszyć produkt na miarę.
Mhm. Mhm. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Państwa zachęcam do komentarzy, zadawania pytań. Będziemy na nie systematycznie odpowiadać, a na razie dziękuję i do zobaczenia.